Witajcie! Dzisiaj jest ósmy dzień marca, a to znaczy, że mamy Dzień Kobiet. Dlaczego ósmego dnia marca wypada Dzień Kobiet? Znaczy, w internecie jest kilka teorii. Mi najbardziej przypadło do gustu to, że kobieta jest ósmym cudem świata. I to zostawię bez zbędnego komentarza. I tak długo siedziałem, myślałem, kilka dni nawet, co dla was, drogie panie, zrobić na ten wyjątkowy dzień. I w sumie wymyśliłem coś oryginalnego. Najpierw miałem kilka pomysłów, że w sumie mogę zdjąć koszulkę, pokazać swoją umięśnioną klatę, ale chyba nie byłoby to nic oryginalnego, ponieważ w internecie jest pełno takich zdjęć, takich jak te. Także nie wyróżniłbym się niczym. A ja postanowiłem zrobić coś od siebie, coś, coś własnego, takiego, coś oryginalnego. I kupiłem dla was, szanowne panie, kwiaty. I oto jest bukiet ode mnie dla was. I przy lampce wina opowiem wam ciekawą historię. Także zapraszam, oglądajcie. Specjalnie dla was, kochane panie, przeniosłem się z mojego studio do takiego przytulnego kącika. Tak jak mówiłem, napijemy się winka, opowiem wam śmieszną i pouczającą historię. Także wasze zdrowie, kochane panie. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma rzekami żyła sobie księżniczka. Wtedy za tym królestwem, w tym lesie, który był taki ciemny, był taki ogromny dom, tylko nie było wiadomo w zasadzie, czyj on jest. I w tym domu były takie wielkie schody, takie fasady, one były tak, że z dwóch stron można było wejść na piętro. I ona musiała na, na, natychmiast uciec z tamtego miejsca, musiała po prostu opuścić je i jak najszybciej wrócić do swojego domu, do swojego królestwa i po prostu wzięła, biegła, już nie mogę z tych emocji. I takim oto akcentem kończymy tą niesamowitą i przerażającą opowieść, która niesie za nami wiele morałów. Ale ja tutaj nie chcę być stronniczy, nie chcę nakierować na swój tok myślenia, żeby nie było tutaj, że chcę wam jakieś podprogowe swoje poglądy przekazywać.
A przecież nie od tego jest ten dzień. A na chwilę obecną wracamy do studia. Kochane panie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, że w jakiś sposób czujecie się bardziej docenione w tym dniu, bo taki miałem zamiar, żeby ze swojej strony zrobić wszystko, żeby wam było przez ten krótki czas mojego vloga yy, lepiej, jakoś przyjemniej w tym dniu. Mam nadzieję, że udało mi się to zrobić. I z mojej strony pozostaje mi tylko życzyć wam miłego dnia, żeby wszyscy wasi znajomi byli dla was mili w tym dniu, żebyście czuły się jakoś tak wyjątkowe, ponieważ dzisiaj jest dzień ósmego cudu świata.